No, zawrota.
Dla mnie moja pasja jest moją przyszłością.
No.
Jestem Bartek, mam dziewięć lat. Moją pasją jest gra w amp futbol.
Dobrze?
Na początku przyjechałem na trening, a potem się wszystko zaczęło.
I odegranie.
Obecnie gram w sekcji juniorów amp futbol Legii Warszawa.
Nie!
Cześć, tu Radek, jestem trenerem sekcji amp futbolu Legia Warszawa, seniorskiej i juniorskiej. Moim podopiecznym jest Bartek.
Strzały na bramkę będą?
Bartek trenuje z nami praktycznie co każdą niedzielę. Bardzo się stara, jest bardzo zaangażowanym zawodnikiem. Jego specjalizacją są na pewno strzały i rozprowadzanie piłki. Na pewno życzyłbym każdemu trenerowi takiego zawodnika, jakim jest Bartek, który ma szansę być na miarę polskiego Messiego, Bartka Łostowskiego.
Niech to! Dawaj, Bartek. Ja mam... A że już... Ej, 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 ja!
Gram co tydzień w Legii Warszawie i co miesiąc w reprezentacji.
Trener jest w środku czy na
Nie, bliżej, węższy ten, węższe koło.
No
Gramy, gramy, gramy jeszcze.
No co?
No, wąsko. Dawaj, odbieraj.
Jestem.
Bliżej tutaj, bliżej. Ej,
Au. Au.
No.
Moje największe osiągnięcia są jeszcze przede mną.
Wiktor, wycofaj.
W przyszłości chciałbym grać w Legii Amp Futbol i w reprezentacji. Pasji zawdzięczam kolegów i nowe przyjaźnie. Zapraszam wszystkich, którzy nie mają nóg albo rąk do gry w amp futbol. Mo- może się w tym wiązać wielka pasja.
Nie! Cztery, dwa!